Dyrektora sponsoringu PKN Orlen, sponsora strategicznego PKOl i Polskiej Reprezentacji Olimpijskiej. Jest z nami pani Małgorzata Hrycyszyn, Sports Marketing Manager w firmie OTC, właściciela marki 4F, sponsora kolekcji olimpijskiej. Witamy bardzo serdecznie, chociaż tak jest, że pewnie nie musimy przedstawiać, ale wypada, naszą dwukrotną mistrzynię olimpijską w rzucie młotem, pani Anita Włodarczyk. Witamy także naszych znakomitych sportowców. Mateusz Rudek, kolarz torowy, Aleksandra Mirosław, wspinaczka sportowa i Łukasz Gutkowski, pięciobój nowoczesny. Są z nami przedstawiciele zarządu Totalizatora Sportowego, pan prezes Olgierd Cieślik, dzień dobry. A także członkowie zarządu, pani Magdalena Kopka-Wojciechowska, pan Grzegorz Sołtysiński i pan Bogdan Pukowiec. Witamy także bardzo serdecznie pana Łukasza Szeligę, prezesa Polskiego Komitetu Paraolimpijskiego. Jest z nami pan Sławomir Majcher, dyrektor Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Witam bardzo serdecznie członków zarządu i prezydium PKO. Panie i panowie, bardzo proszę o wypowiedź prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego, pana Andrzeja Kraśnickiego. Panie prezesie, mikrofon zdaje się jest przed panem. Panie prezesie, jak bardzo pandemia COVID-19 wpłynęła na sport? Jak pan patrzy na tę całą sytuację? No i jakie jest aktualne stanowisko, jeżeli chodzi o Międzynarodowy Komitet Olimpijski?
W takiej sytuacji sport nie był nigdy, to jest zupełnie coś nowego. Powoli się przyzwyczajamy do obostrzeń, do rygorów, do reżimu. Jesteśmy po sesji Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, która odbyła się bardzo niedawno i mamy stanowisko, które jest wypracowane wspólnie z Komitetem Organizacyjnym Igrzysk Olimpijskich w Tokio, z rządem japońskim, z miastem Tokio i z Międzynarodowym Komitetem Olimpijskim. Wszystko wskazuje na to, że Tokio jest świetnie przygotowane do organizacji tej imprezy. Wszystkie sporty, które miały być organizowane w tym roku, są uwzględnione w programie. Wszystkie obiekty sportowe są przygotowane. Organizacja jest, tak jak to zwykle w Japonii bywa, wspaniale dopięta do ostatniego momentu.
I przed nami ogromne, ogromne wyzwania. Także zakładamy dzisiaj, że igrzyska się odbędą w takiej formule, na którą pozwoli zdrowie i bezpieczeństwo, bo to jest podstawowy warunek organizacji tego przedsięwzięcia. Mamy pełną świadomość, że to nie będą takie same igrzyska. Mogą być rygory i reżimy zdrowotne wprowadzone. Mogą być zmiany w programie, mogą być zmiany w liczbie sportu, ale generalnie dzisiaj zakładamy, że wszystko odbędzie się tak, jak miałoby się odbyć w tym roku. Zachowana została nazwa, wszystkie przygotowane i upominki, reklamy, wszystko jest jakby z tego roku. Chodzi głównie o to, aby oszczędzić środki i nie wprowadzać sytuacji, która by utrudniała realizację tego przedsięwzięcia. Wszystkie koszty związane z organizacją tego wielkiego wydarzenia, najważniejszego w sporcie, wyliczone na około 800 milionów dolarów, pokrywa Międzynarodowy Komitet Olimpijski, ale koszty są oczywiście po wielu stronach, nie tylko Komitetu Organizacyjnego, nie tylko MKOL-u. Sam fakt, że te igrzyska zostały przełożone, to jest strata rzędu 5,5 do 6 miliardów dolarów. To jest również kwestia, która dotyczy nas w Polsce. Zostały otwarte centralne ośrodki sportu, sportowcy ćwiczą, zachowany jest reżim. Ten reżim jest z czasem coraz mniejszy, reżim sanitarny, ale generalnie przygotowania idą w innym trybie. Problemy mają wszyscy, nie tylko sport, ale cała gospodarka, cały biznes. To dotyczy również kwestii sponsoringu, to dotyczy wielu innych dziedzin, ale my jako sport staramy się przygotować jak najlepiej do organizacji tego przedsięwzięcia i dzisiaj robimy wszystko, aby nasi sportowcy jak najlepiej wypadli na igrzyskach i byli jak najlepiej przygotowani.
Bardzo pięknie dziękuję, panie prezesie.